Top dziesięć filmów z bohaterami komiksów D C.
Marvel i D C to dwa najbardziej znane wydawnictwa komiksowe na całym świecie. Pierwsze doczekało się ekranizacji przygód swoich bohaterów w postaci cyklu filmów tworzących spójne uniwersum. D C niestety nie miało takiego szczęścia, choć im również trafiały się produkcyjne perełki. Dziś przedstawimy Wam top dziesięć najlepszych filmów z bohaterami komiksów D C. Numer dziesięć. Superman. Zestawienie zaczynamy od klasycznej produkcji, jednej z tych, które utrwaliły kilkadziesiąt lat temu wizerunek superbohaterów jako dzielnych kolesi ubranych w zabawne stroje z lajkry. Film w reżyserii Richarda Donnera jest pierwszym filmem z serii, w której w roli Supermana pojawił się Christopher Reeve. Przez dłuższy czas wyznaczał standardy dla tego rodzaju produkcji, a sam aktor stał się archetypem Clarka Kenta. Numer dziewięć. V jak Vendetta. Fakt, że V jak Vendetta jest ekranizacją komiksu, może być zaskoczeniem dla mniej obytych z komiksami, ale nie jest to najbardziej znane dzieło studia D C. Film przedstawia dystopijną wizję Wielkiej Brytanii w przyszłości, klimat znany nieco z legendarnego roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego Orwella. Tu jednak główny bohater zyskuje dużo większy wpływ na otaczający go świat, realizując tytułową vendettę. Numer osiem. Watchmen. Strażnicy. To kolejny film w naszym zestawieniu przypominający, że komiksy D C to nie tylko Batman, Superman i spółka. Przeciwko prześladującym ich demonom przeszłości stają w tym filmie tacy bohaterowie jak Rorschach, Komediant, Jedwabna Zjawa i doktor Manhattan. W pełnym intryg, niedomówień i przekłamań świecie okazuje się, że nie można ufać nawet członkom własnej drużyny. Numer siedem. Mroczny Rycerz. Christopher Nolan stał się reżyserem, który wprowadził Batmana w nowe tysiąclecie. I zrobił to dobrze. Zawdzięczamy mu trylogię z Christianem Bale'em w roli tytułowej. Spośród nich postanowiliśmy wyróżnić część drugą, Mrocznego Rycerza, dzieło, które było nominowane aż do ośmiu Oscarów. Ostatecznie ten film o Batmanie otrzymał dwie statuetki, w tym dla znakomitego Heatha Ledgera w roli Jokera. Numer sześć. Wonder Woman. Próba wprowadzenia żeńskiego odpowiednika Supermana do kin w postaci Supergirl z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku zakończyła się niepowodzeniem. trzydzieści lat później Warner Brothers Zamiast ściągać superbohaterki z Kryptonu, postanowili wziąć bliższe nam Amazonki i doskonale znaną bohaterkę komiksów, czyli Wonder Woman. Film z Gal Gadot w roli głównej to świetne kino superbohaterskie, a wkrótce na ekrany kin wejdzie kolejna część, której akcja dzieje się notabene w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku.
Numer pięć. Ptaki nocy i fantastyczna emancypacja pewnej Harley Quinn. Legion Samobójców nie był zbyt udanym dziełem. Wydaje się, że producentom zabrakło odwagi do stworzenia naprawdę szalonego filmu, niepotrzebnie też ograniczono postać Jokera. Perełką w tym filmie była jednak Margot Robbie w roli Harley Quinn. W Ptakach Nocy udało się ponownie w dużo atrakcyjniejszy sposób wprowadzić tę postać na wielki ekran. Być może kluczem była tutaj tytułowa fantastyczna emancypacja głównej bohaterki. Numer cztery. Shazam. Obok Wonder Woman, Shazam jest jednym z tych filmów, które przerwały gorszą passę Warner Brothers. W ekranizacji przygód superbohaterów związaną z tak niesławnymi produkcjami jak Liga Sprawiedliwości oraz Batman versus Superman. Shazam to superbohaterskie kino familijne, może nieco infantylne, ale w ten ciepły i przyjemny sposób. Przedstawia przygody bohatera znanego dawniej w komiksach jako Kapitan Marvel. Zgadnijcie jednak, kto pierwszy zarejestrował tę nazwę. Numer trzy. Maska Batmana. Umieszczeniem maski Batmana w naszym zestawieniu chcieliśmy przede wszystkim przypomnieć, że na filmowe uniwersum D C składają się również produkcje animowane. Choć kreska z początku lat dziewięćdziesiątych zdążyła się zestarzeć, nie sposób odmówić tej produkcji dość mrocznego klimatu i ciekawej, wciągającej fabuły. Przede wszystkim warto go jednak obejrzeć ze względu na diaboliczny śmiech Marka Hamilla w roli Jokera. Numer dwa. Joker. Nie bez racji uważany jest za jeden z najlepszych filmów dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wszystkich zachwycił przede wszystkim świetny występ Joaquina Phoenixa w roli głównej, nagrodzonego zresztą w pełni zasłużonym Oscarem. Drugą statuetkę film zdobył za świetną, trzymającą w napięciu muzykę. Sposób przedstawienia legendarnego złoczyńcy wzbudził sporo kontrowersji, jest bowiem zupełnie inny od tego, który znamy z innych produkcji. Numer jeden. Batman. Nie ma co ukrywać, podobnie jak wielu innych widzów, jesteśmy fanami Batmanów Tima Burtona. Zapoczątkowały one świetną serię tych filmów w latach dziewięćdziesiątych. Mroczne, klimatyczne, ze świetną fabułą. Z bólem serca zdecydowaliśmy jednak, że tylko jeden z nich znajdzie się w naszym zestawieniu, ale za to na szczycie podium. Jack Nicholson jako Joker i Oscar za najlepszą scenografię to najlepsze rekomendacje dla tego filmu.